To też jest mega ważne, bo wiele osób chyba nie zdaje sobie sprawy z tego, że jeżeli mamy stronę w naszym serwisie, to nie znaczy z automatu, że ona znajduje się w indeksie Google'a. Więc musimy się też upewnić, że strony, które, na których nam zależy, rzeczywiście znajdują się w indeksie Google'a. Jeżeli się nie znajdują, to dlaczego się nie znajdują, tak? Tutaj to też trzeba rozkminić. Jeżeli coś jest niezaindeksowane, to w Search Console macie pełną listę wskazującą Wam, dlaczego dana strona jest niezaindeksowana i możecie sprawdzić, czy nie, jest, nie znajdują się tam strony, na których Wam zależy. Drugim punktem to jest to, czy nie indeksują się śmieci, bo to też może być zaskakujące, ale bardzo często powstają jakieś dynamicznie generowane strony, na przykład poprzez filtry, czy jakieś wyszukiwanie wewnętrzne, czy są to pozostałości jakieś po procesie developmentu i bardzo często moi klienci są bardzo zdziwieni, że ojej, jak to taka strona jest w Google? No jest w Google właśnie i takie rzeczy też możecie sobie zobaczyć w Search Console, więc to jest taki jeden z tych elementów, które musimy zrobić na początku, tak? Czyli tak jak mówię, odsiać ziarno od plew, czyli upewnić się, że strony, na których nam zależy, są rzeczywiście zaindeksowane i upewnić się, że strony, których nie chcemy pokazywać, nie są zaindeksowane, bo takie strony mogą mieć sens z punktu widzenia biznesowego, na przykład strony filtrów, ale z punktu widzenia S E O już mogą nie mieć takiego sensu.